Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica, drogich radiosłuchaczy Radia Maryja i widzów telewizji Trwam, wita z Krakowa Piotr Guzdek w cotygodniowej audycji Tygodnika Rodzin Katolickich Źródło. Drodzy Państwo, pragnę Państwu zaprezentować najnowszy numer naszego tygodnika przygotowany na niedzielę zesłania Ducha Świętego. Drodzy Państwo, Ojciec Święty Franciszek zainicjował nowy cykl katechez środowych poświęcony dziejom apostolskim autorstwa świętego Łukasza Ewangelisty. W najnowszym numerze naszego tygodnika Państwo będą mogli odnaleźć pierwszą nową katechezę w tym nowym cyklu wygłaszanym przez Ojca Świętego. W tej katechezie Ojciec Święty snuje refleksję na temat chrztu w Duchu Świętym. Tę katechezę Państwo będą mogli odnaleźć w rubryce z nauczania Ojca Świętego Franciszka na stronie trzeciej najnowszego numeru tygodnika Rodzin Katolickich Źródło. 26 maja odbyła się tradycyjna, kolejna już pielgrzymka mężczyzn i młodzieńców do Sanktuarium Matki Bożej Piekarskiej, czczonej jako Matka Sprawiedliwości i Miłości Społecznej. W najnowszym numerze naszego tygodnika w rubryce Pasterskie Nauczanie Państwo będą mogli odnaleźć słowo powitalne wygłoszone do zgromadzonych pielgrzymów w Sanktuarium Matki Bożej Piekarskiej metropolity katowickiego księdza arcybiskupa Wiktora Skworca, a także okolicznościowe kazanie wygłoszone przez księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, metropolity krakowskiego. Zapraszamy do lektury. Drodzy Państwo, profesor Janusz Kawecki, minister w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, wystosował 21 maja list otwarty zatytułowany Protestuję, żądam, proszę, w którym odnosi się do ataków na Kościół katolicki, na hierarchię, duchowieństwo katolickie, ale także i świeckich katolików w Polsce. W ostatnim okresie dochodzi do bezprecedensowych, napastliwych wystąpień na forach publicznych, pisze profesor Janusz Kawecki. Wyzwiska, przyrównywanie nas do świń w błocie, profanowanie naszych świętości, wykorzystywanie jasnogórskiej ikony Matki Bożej jako instrumentu propagandy LGBT, napaści na budynki kościelne i klasztorne, rozwieszanie na tych murach plakatów ze sprofanowanymi obrazami, pikiety z obraźliwymi banerami i głośnikami przed budynkami kurii, zagłuszanie modlitwy prowadzonej w kościołach, rozpowszechnianie oszczerstw skierowanych przeciwko pasterzom naszego kościoła, rozciąganie incydentalnych przypadków podejrzenia o naruszenia prawa na wszystkich kapłanów to tylko niektóre sposoby atakowania godności ludzkiej, które pan profesor wymienia w swoim liście. Pan profesor protestuje przeciwko organizowanym i zwielokrotnionym przez media atakom na Kościół, na kapłanów i biskupów in gremio.
Żąda od władzy publicznej skutecznej ochrony przed tego rodzaju atakami agresji i nienawiści, a także prosi wszystkich katolików w Polsce, abyśmy się zjednoczyli w sprzeciwie wobec tych naruszeń naszej ludzkiej godności. Na zakończenie tego listu pan profesor kieruje także swoje słowo do księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. I wreszcie ostatnią prośbę kieruję do pasterza mojej krakowskiej archidiecezji. Ekscelencjo, bądź nadal takim jak dotychczas, odważnym i niestrudzonym w prowadzeniu nas do Chrystusa. Bądź pewien, że idziemy za Tobą i dlatego nie lękamy się zła, pisał profesor Janusz Kawecki. Zapraszam Państwa do lektury całego listu. Protestuję, żądam i proszę. Listu otwartego profesora Janusza Kaweckiego, ministra w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji. Ten list Państwo odnajdziecie w najnowszym numerze naszego tygodnika na stronie 7. Drodzy Państwo, do uroczystości zesłania Ducha Świętego przygotuje nas artykuł księdza redaktora Zbigniewa Kapłańskiego zatytułowany Dary, które pomagają dobrze żyć. Ksiądz redaktor w tym artykule dokonuje teologicznej analizy 7 darów Ducha Świętego: mądrości i rozumu, rady i męstwa, umiejętności, pobożności, bojaźni Bożej. Państwo ten artykuł odnajdziecie w najnowszym numerze naszego tygodnika na stronie 8. Zapraszam do lektury. Drodzy Państwo, podczas uroczystej gali na Zamku Królewskim w Warszawie statuetkę Kustosz Pamięci Narodowej z rąk prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Jarosława Szarka odebrała dr Wanda Półtawska, członkini kolegium redakcyjnego Tygodnika Rodzin Katolickich Źródło, a także współzałożyciel naszego tygodnika. Nagroda Kustosz Pamięci Narodowej przyznawana jest osobom, a także instytucjom i organizacjom społecznym za szczególnie aktywny udział w upamiętnianiu historii narodu polskiego w latach 1939-1989. W tym roku nagroda została przyznana po raz 18. W najnowszym numerze naszego tygodnika polecam Państwu szczegółową relację z gali wręczenia nagrody Kustosz Pamięci Narodowej przyznanej dr Wandzie Półtawskiej. Państwo tę relację odnajdziecie na stronie 12 najnowszego numeru tygodnika Rodzin Katolickich Źródło. Drodzy Państwo, w wieczerniku Pan Jezus ustanowił sakrament Eucharystii i kapłaństwa i tuż przed swoją męką obmył apostołom nogi. W wieczerniku ukazywał się swoim uczniom po zmartwychwstaniu. W wieczerniku zesłał Ducha Świętego i w wieczerniku święty Piotr Apostoł w dniu Pięćdziesiątnicy wygłosił swoje pierwsze kazanie. Wieczernik na Syjonie był także katedrą świętego Jakuba, biskupa Jerozolimy. Odpowiedź na pytanie, jaka jest historia tego miejsca, Państwo będą mogli odnaleźć w artykule historycznym, ale także i reportażu księdza redaktora Tomasza Koszarka zatytułowanym Wieczernik – miejsce narodzenia Kościoła. Reportażu bogato zdobionym ilustracjami. Zapraszamy Państwa do lektury w najnowszym numerze naszego tygodnika na stronie 18. Rodzina Radia Maryja w najnowszym dodatku w naszej rodzinie będzie mogła odnaleźć relacje z ustanowienia w Nowosądeckim Kościele Matki Bożej Niepokalanej Sanktuarium Świętej Rity.
Pragnę Państwu zarekomendować najnowszy numer naszego tygodnika, wszystkie artykuły, które przygotowaliśmy dla Państwa na niedzielę zesłania Ducha Świętego. Żegna się z Państwem Piotr Guzdek z Krakowa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.